Był tam mały ptaszek, kogut, lis, mysz, świnka, kot, wiewiórka oraz mały żółty kurczaczek.
Dobrze.
Tak się cieszę, że tyle nas jest, drodzy przyjaciele, rzekł kurczaczek, ale byłoby miło spotkać nowego przyjaciela. Tego ranka chłopiec samotnie spacerował po łące. Och, byłoby miło spotkać nowego przyjaciela, pomyślał chłopiec.
Cyprian.
Położył się w trawie, żeby odpocząć.
Cyprian, tu.
Nagle usłyszał cichy głos.
No, układaj. Tu. Mama trzyma.
Był to ptasi śpiew. Czy możemy się zaprzyjaźnić?
No, tu.
Powiedział ptaszek.
Tu. Następny.
Ja też, ja też, zakrzyknął kogut.
Brawo.
Ja będę twoim przyjacielem, zaszczekał lis. Ja też mogę być twoim przyjacielem, zapiszczała myszka. Nie ze mną, ja uwielbiam mieć przyjaciół, zachomkała świnka i ścisnęła głowę.
Brawo.
Ho, najlepszymi przyjaciółmi.
Brawo, Cyprian.